Siemano, z tej strony Panherosik i w dzisiejszym odcinku dołączyłem sobie na BoxPvP na serwer rapy kropka p l, czyli na serwer Tobiasza oraz ekipy Rapy, ale to, co mnie spotkało na samym starcie, tego kompletnie się nie spodziewałem, także oglądajcie do końca, żeby się przekonać, co to było. Od razu gdy wbiłem na boxa, odebrałem sobie kit gracza, bo chciałem zobaczyć, czy tam dostaniemy jakiegoś darmowego kluczyka i nagle zaczepił mnie jakiś randomowy ziomeczek i od razu wysłał mi ofertę wymiany. No to standardowo zaakceptowałem tą ofertę wymiany i gościu nagle zaczął wkładać seta na pieraka. Ja w tamtym momencie jeszcze nie miałem pojęcia, co to jest w ogóle za set. No i myślałem, że gościu po prostu się flexuje, jakiego ma tam secika. I nagle gościu zaakceptował tą ofertę wymiany i dał mi seta na pieraka. Ziomeczek dał mi seta na pieraka. Nie wiem, jaki to jest set, czy to jest mocne, czy nie, ale wbiłem dosłownie przed chwilą na ten serwer i jakiś gościu dał mi seta na pieraka. Ja nie wiem, czy to jest w ogóle mocne, no bo jestem tutaj pierwszy raz na tym, y, serwerze, ale dobra, założę sobie tego seta. Dzięki gościu, jak to oglądasz. Nie wiem, czy to był jakiś widz, czy co, ale tutaj mamy bardzo dobre itemki. Co tu się wydarzyło? Dostałem na sam start od jakiegoś ziomeczka całego seta na pieraka, miecz i kilo. Tylko ja nie wiem, czy to jest dobre. Tutaj mamy ochrona osiemnaście, no to na pewno lepsza od mojego. Zobaczmy w ogóle, co tu można robić na sam początek, bo ja tutaj na start jakiś gościu właśnie dał mi tego seta. Dobra, zobaczmy sobie może na początek, o, tutaj mamy tych villagerów i który to będzie w ogóle napierak. Musimy tu znaleźć ziomeczka, który będzie się nazywał, o, tutaj mamy napieraka. No to to nie jest jakiś taki słaby set, jak tu widzę, dziesięć setów przede mną było. Tutaj jeszcze mamy Busha, Kubira, no trochę mamy jeszcze tych setów, ale no gościu tutaj dał mi niezłego secika, także gościu, dzięki, jak to oglądasz. I co tutaj mamy w ogóle? Tutaj mamy strefę A F K, no to wiadomo, musimy sobie poawczyć, żeby tutaj, y, wbić sobie jakieś tam kluczyki za awczenie. Mamy darmowy kluczyk, czy ja mogę sobie to odebrać? Muszę grać na serwerze cztery godziny, muszę grać, żeby odebrać jakieś klucze. Kurde, to tutaj muszę trochę długo poczekać. Na sam początek, no to chyba wypadałoby przeteleportować się na tą kopalnię do kopania. Tutaj mamy chyba strefa bezpieczna, tak, to będzie tu. No i po prostu kopiemy sobie. Kurde, ale szybko od tej kilo kopię. Nie no, oczywiście jeśli będziecie mieli takie szczęście jak ja i jakiś chłop wam da, kurde, jakiegoś seta na pieraka. Zbieramy sobie tutaj złoto, od razu nam się tutaj przerabia, także dosyć fajnie. Jakiś kumpel dał mi seta na pieraka, także zaczynamy gierkę dosyć ciekawie. Nie powiem, że nie, w ogóle nie spodziewałem się tego, że tak szybko zdobędę secika od jakiegoś ziomeczka, ale fajnie, zaczniemy sobie grę, tylko Aha, tu możesz wykopywać tylko kilofem jakimś cztery, jakimś kilofem czwórką mogę tutaj wykopywać. Zbierzmy sobie tak samo to żelazo. Nie wiem, czy to mi się będzie potrzebne, ale póki jak mam taki mocny kilof, to bez problemu sobie to raczej tutaj wszystko rozkopę. No i oczywiście wrócę sobie na spawna i zobaczę sobie, co ja mogę tutaj, jakieś refile bym sobie kupił, jakieś miksturki, nie wiem, czy tu jest coś takiego w ogóle do zakupienia. No i w sumie jak mamy takiego secika, to można by tutaj przetestować tego seta i pójść na klepę, bo w sumie mam tutaj jedenastego seta najlepszego. Tylko jeszcze zobaczę, ile tych setów wszystkich mamy tutaj. Setów mamy tutaj dwadzieścia jest. Supermana jest najlepszy. Tutaj mogę sobie kupować refile, także kupmy sobie jednego refila. Czy coś tutaj mamy jeszcze ciekawego do zakupienia? I czy ja... O, mamy tutaj poteczki, czyli muszę ten słoneczny pył zrobić, a słoneczny pył... Musimy iść tutaj do kantora, żeby zdobyć tutaj słoneczny pył i tutaj potrzebuję księżycowy pył albo tutaj ziemski pył. Ziemski pył potrzebuję i on się tutaj zamienia na słoneczny pył. Jeszcze sobie szybko sprawdzę tutaj, żeby lepszy sobie mieczyk bym ogarnął w sumie. Tutaj mamy y, set busza i potrzebuję pół staka tego pyłu, także trochę dużo tego potrzebuję. Tutaj mamy skrzynki, no niestety nie zrobimy sobie tutaj openingu, bo muszę cztery godziny być na serwerze, to jest leciutka przesada, nie powiecie, że nie, ale no trudno, musimy czekać. Nie pozostaje nam nic innego do wyboru. I skopujemy sobie tutaj to złoto. Mam nadzieję, że ja dobry ten pył tutaj skopuję, że to złoto to jest akurat to, co jest potrzebne do tego y, słonecznego pyłu. Skopmy sobie tutaj to złoto. Musiałbym właśnie złoto, na co można złoto zamieniać? Złoto zamienia mi się na ten księżycowy pył. Może tutaj emeraldy będą lepsze. A, emeraldów nie mogę kopać. Dobra, to wykopię sobie to złoto tutaj do końca. Akurat mam tutaj kilof na pieraka, także to jest w miarę mocny kilof, jak na sam początek gierki. Ja mam na serwerze dziesięć minut dopiero i już mam tutaj, biegam sobie w dziesiątym najlepszym secie na serwerze, także dosyć fajnie. W sumie to żelazo tak samo mogę sobie zebrać, bo czemu by nie? Na pewno to się przyda do czegoś. Mógłbym kupić elytrę, tylko ja nie wiem, u którego ziomeczka tutaj się elytrę kupuje, bo tutaj każdy biega w tych elytrach, więc jak wyjdę poza strefę, jak wyjdę na strefę P V P, no to przydałoby się jakoś uciekać przed tymi ziomkami. Udało mi się znaleźć ziomeczka, u którego kupuje się elytrę, także mogę ją sobie kupić bez problemu. Akurat jest w miarę tania. Kupuję sobie fajerwerki. No i spróbujemy tutaj coś pokombinować na tej strefie P V P, tylko gdzie tutaj są fajerwerki. Żeby tutaj udało mi się uciekać przed tymi ziomeczkami. Mam dwadzieścia, dwanaście fajerwerek. Zbyt dużo to nie jest, na pewno. Znając tutaj ziomeczków, to pewnie chodzą z kilkoma stakami, bo to jest miesiąc po starcie edycji, a i tak mam w miarę fajne itemki, bo mam seta już jedenastkę, dostałem od jakiegoś kumpla. Dobra, nie pozostaje nic innego niż po prostu wybranie się na strefę P V P, także wchodzimy sobie do portalu. Tutaj mamy jakiegoś kumpla. Dobra, Wskakujemy tutaj, poszuku, poszukam sobie jakiegoś ziomeczka, który ma tu jakieś słabe przedmioty. Na pewno <laughs> wiem, że tutaj set, sety ekipy Rapy są w miarę mocne, także z tymi ziomeczkami raczej bym się nie chciał bić. Tylko czy tu ktoś jest w ogóle? Tutaj mamy jakiegoś gościa, ale ten flash to chyba jest mocny ziomek. On mnie tu goni, jakiś napierak. Gościu mnie w locie uderzył. Tutaj mocny ziomek jest, jak mnie w locie bije. Ale raczej sobie <laughs> ucieknę tutaj. Co tu się stanęło? A podczas walki nie można tego. Podczas walki nie można wychodzić poza teren P V P, także muszę tutaj uważać, a ja jeszcze mam mało fajerwerek i w sumie to pierwszy raz wyszedłem poza linię P V P na boksie. Wrócę sobie na razie na strefę do kopania, bo to na razie nie ma sensu i uzbieram sobie trochę więcej tych refili i fajerwerek. I tak kopałem, kopałem, jeszcze raz kopałem, jeszcze, jeszcze raz kopałem i jeszcze raz kopałem. Minęła już godzina, odkąd tutaj kopię, także no co, lecimy sobie na spawna. Spróbuję sobie tutaj powymieniać te pyły, które udało mi się wykopać. Mam tutaj osiem tego słonecznego pyłu, także to jest w miarę, wydaje mi się, spoko wynik, jak na tutaj godzinkę kopania, nawet nie godzinę, bo tutaj godzinę to jestem łącznie na serwerze. Dobra, tutaj mamy potrzebne przedmioty. No i na sam początek to bym sobie kupił, tylko muszę ten pył, albo w sumie nie wiem, czy to będzie dobry pomysł, żeby kupić jedno enchantowane złote jabłko. Dobra, kupię. Jedno, jedno może mi się przyda, także kupię sobie. I tutaj mamy kantor. Wymienię sobie te pyły na tutaj, żebym miał ten ziemiański pył. I teraz tak, musiałbym sobie kupić troszeczkę tych refili. Jeszcze tutaj dwa sobie dokupię. Jeszcze ten pył muszę zamienić na ten pył tutaj księżycowy. Dobra. Troszeczkę za dużo, ale dobra. Kupujemy sobie tutaj fajerwerki. Trochę tych staków bym sobie kupił, bo tutaj ziomeczki na pewno biegają tutaj z mocnymi secikami. Dobra, tutaj ile mam, to jeszcze cztery staki sobie dobiję tych fajerwerek, żeby mieć. Pyk, dobra, tyle mi powinno wystarczyć. Wymienię sobie ten pył na ten tutaj księżycowy. Dobra, pyk. I jeszcze mam tutaj dwa staki. Co ja mogę za te dwa staki tutaj kupić? Co tutaj jest ciekawego? Mam tutaj jedną potkę na odporność, jedną siłkę mam. Także w miarę fajnie. Lazuryt, nie wiem, do czego mi to będzie potrzebne. Dobra, kupię sobie po prostu więcej tych złotych jabłek zwykłych. No i tutaj wydaje mi się, że dosyć y, mocny tutaj asortyment mamy jak na godzinę grania, to chyba lepszego nie da się zdobyć, tak mi się coś wydaje. Czy ja skopiowałem tutaj? Nie, dobra, już myślałem, że jakieś kopiowanie odkryłem przez przypadek. Odłożę sobie tutaj do Endera. Co mi na pewno nie będzie potrzebne? To mi nie będzie potrzebne, to, to. Fajerwerki sobie zostawię. To mi nie będzie... Nie, jedzonko mi się przyda.
Ten pył sobie odłożę. Węgiel. Nie wiem, czy można budować poza tą, poza strefą P V P, ale coś mi się wydaje, że można. Jeszcze bym sobie ten kilof naprawił. Wiem, że kilof to się w kowadle naprawia. Tak, bez problemu. Odłożę sobie ten kilof, bo nie chciałbym go stracić. I mogę sobie odebrać kit gracza. Nie, S V P to jeszcze nie posiadam. A nie mogę sobie odebrać. Minutę mam do kit tutaj gracza, żeby mieć jakikolwiek kilof, bo ja nie mam żadnego kilofa. Dobra, lecimy sobie na strefę P V P. O, tutaj mamy ziomka, który kopie. Udało się go hitnąć raz i to chyba będzie pierwszy i ostatni raz. O, czy będzie chciał się bić? Może będzie chciał się bić. W ogóle, czy tutaj są jakieś te... Mamy tutaj planety jakieś. Czy tutaj będzie jakiś gość na jakiejś planecie? Można wejść na inne C H w sumie. A, trzeba iść na spawna. Na innym C H, no to powinny... Y, inne osoby będą na innym C H. Także może uda się spotkać jakiegoś tutaj ziomeczka do klepy. Fajnie by było. Lecimy sobie na C H, gdzie jest najwięcej osób. Tutaj mamy dwieście pięćdziesiąt osób, jest prawie na jednym C H. Mam nadzieję, że nie będzie lagów w ogóle. Chociaż leciutkie lagi są, ale to nie serwera, tylko, tylko mojego <laughs> komputera. Także spojrzymy się tu w dół, żeby na sto procent nie mieć lagów. I może uda się tutaj spotkać. O, tutaj mamy na start. No i <laughs> tutaj każdy się rzucił na tego jednego ziomeczka, który w sekundę zginął. Także już gościu był i gościa nie ma, można tak to nazwać. O, tutaj mamy, można budować, widzę, bo tutaj gościu stawiali deski, także mogę tutaj budować w razie czego. Tutaj mamy jakąś mocną klepę. Nie wiem, czy to opłaca mi się wchodzić w nich, ale w sumie można by coś tam zaryzykować. Bijemy tutaj gościa, który ma naj-, najlepszy secik na serwerze, bo tutaj Flash, a nie, Supermana jest najlepszy, ale tutaj mamy Supermana, także <laughs> można by spróbować. Zjemy sobie tutaj jednego refilka, pyk i napieprzamy tutaj ziomeczków. Dawać tutaj. Mamy jakiś Mi-, Mikolsa. Dobra, jemy koksa, żeby nie zginąć na sto procent. I tym akcentem sobie zakończymy. <laughs> Mam nadzieję, że Wam się podobało. Od teraz możecie wiedzieć, że nie opłaca się wbijać na, y, czterech ziomeczków, którzy mają najlepsze przedmioty na serwerze. I do zobaczenia. Elo.